Tak jak pokazałem w jednej z poprzednich lekcji, joiny działają tak samo jak w MySQL-u, jeśli chodzi o Postgresa i w ogóle o bazy danych. Natomiast to, czego Ci nie pokazałem w MySQL-u, to full outer join. Dlatego, że MySQL full outer joina nie zrobi, chociaż DBeaver próbuje go emulować, gdybyśmy go przetestowali. Ale zacznijmy od tego, że przygotujemy sobie dane pod to zapytanie i wyjaśnię dokładnie, co się dzieje. Stwórzmy sobie nowy skrypt i nazwijmy go 0504 full outer join i self join, bo ten drugi rodzaj też zrobimy. OK. I teraz tak, pamiętasz, że mieliśmy left joina, right joina i inner joina. Inner join łączył nam część wspólną, left albo right dawał pełne dane z jednej strony i tylko część dopasowania z drugiej strony. A co gdyby zrobić takiego joina, który połączy nam jednocześnie left joina i right joina? Jakby to wyglądało? No właśnie do tego służy nam full join, ale żeby to zrobić, musimy powodować, że będziemy mieli dane, które nam na to pozwolą. Jeżeli sobie dam select star from order returns, to wiemy o tym, że tutaj te dane są niejako również w tabeli orders, to znaczy te zamówienia są w tabeli orders. A tymczasem chciałbym dodać tutaj jedno zamówienie, którego właśnie w tabeli orders nie będzie, bo to pokaże nam bardzo fajny rezultat. I żeby to zrobić, oczywiście damy insert into order returns order ID next order free values 9999 i powiedzmy 0. Puśćmy sobie tego selecta. Ok, dodaliśmy go sobie. Jak teraz puszczę sobie order returns i dam order by ID descending, żebym miał od największego zamówienia, to zobaczysz, że dodałem sobie ten nowe zamówienie, którego w orders nie ma. I teraz, co się stanie, jeżeli zrobimy naszego joina, to znaczy połączymy sobie tabelę orders i order returns, ale full outer join. Select i na początku dajemy from orders o Full outer join order returns on that order ID equals to ID. I teraz weźmiemy sobie tak, order ID z naszego oryginalnego zestawu, powiedzmy, wszystkich zamówień. Original order or 2 order ID as returned order. No i teraz pytanie, co tak naprawdę dostaniemy w wynikach w tym momencie. Czyli mamy joina, który się tym razem nazywa full outer join. Mamy przykład złączenia. I teraz mamy kolumnę, tak naprawdę i tu, i tu jest order ID. Jeden pochodzi z tabeli order returns, drugi z tabeli orders. Jeżeli sobie uruchomimy tego selecta i dodamy przecinek i teraz uruchomimy selecta, to zobaczysz, że mamy taką rzecz, którą jakby, tak jak tutaj widzisz, mamy left joina, tak jakby, nie? No bo mamy zamówienia, które są oryginalnym zamówieniem i niektóre są returned, a niektórych nie ma. Natomiast dajmy sobie order by drugą kolumnę, czyli tą, i od największego zamówienia i teraz sobie to puśćmy. I na początku dostajemy wszystkie nule, których jest dosyć sporo, ale dodajmy sobie tutaj where d is not null. I w tym przypadku widzisz, że mamy tutaj połączenie z tym zamówieniem również. Czyli mamy również taką sytuację, że jeżeli chodzi o full outer joina, to on najpierw pokaże nam wszystkie joiny, które są left joinem, później inner joiny i right joiny. A w zasadzie left i right nam wystarczą, bo stworzą pełną kombinację. I na tym polega full outer join. Tutaj musiałbym bardzo długo scrollować, żeby Ci pokazać to, bo jeżeli puścimy takie zapytanie, no to na początku mamy nule. Spróbujmy zrobić ascending. Teraz puścić tą kwerendę. I mamy nasze ordery, które zostały połączone. O, i to jest lepszy przykład. Tutaj mamy wszystkie ordery, które znalazły połączenie, które są w tabeli orders i tabeli order returns.
I w pewnym momencie dojeżdżamy do zamówienia, które jest w Order Returns, ale nie ma go w tabeli Orders, a później mamy wszystkie zamówienia w tabeli Orders, których nie ma w Order Returns. I jeżeli sobie to zrobię odwrotnie, to najpierw będą nule, a później dopiero liczby. Dlatego taki sposób pokazania tego ma większy sens dla Ciebie. I full outer joiny czasem się przydają właśnie do takich sytuacji, w których chcemy mieć pełny obraz z obu tabel. A teraz przejdźmy do drugiego przykładu, czyli do self joina. Czyli tutaj sobie nazwijmy, że to był full join. Oczywiście nie mamy już tutaj naszej informacji o tym, jak dodawaliśmy ten rekord, ale myślę, że to będziesz pamiętał z lekcji. A teraz self join. Self join de facto polega na tym, że możemy połączyć tą samą tabelę ze sobą. To znaczy, możemy wziąć na przykład select star from customers, join customers i tutaj dać C1, dodać C2, on C1 równa się customer ID równa się C2 customer ID. I w ten sposób uzyskamy tabelę, która de facto połączyła się sama ze sobą. Znaczy, ja mógłbym dodać kolejne joiny i za każdym razem będziemy dodawać jakby tą samą tabelę i ktoś może zapytać, no ale po co? Przecież to nie ma sensu, tak? To znaczy mamy tą samą tabelę, więc wiadomo, że będziemy mieli te same wyniki. A na to zależy, jak dana tabela jest ułożona. Stwórzmy sobie taki bardzo prosty przykład. Stwórzmy taką tabelę jak create table employees, czyli taką tabelę z pracownikami. Będą w niej tylko dwie employee ID. W sumie nie wiem, czy to się pisze z jednym E, czy z dwoma E. Pozwólcie, że sprawdzę. Tak, z dwoma E. Jakoś tak przez moment dziwnie mi to wyglądało. Employee ID, integer i tu mamy manager ID. Stwórzmy sobie tą tabelę. Teraz oczywiście nie mamy w tej tabeli żadnych rezultatów, więc dodajmy sobie kilka rzędów. Insert into employee ID, ID, values. Mamy pracownika numer 1, który nie raportuje do nikogo. Mamy pracownika numer 2, który raportuje do pracownika numer 1. Mamy pracownika numer 3, który też raportuje do pracownika numer 1. I mamy pracownika numer 4, który raportuje do pracownika numer 2. Puśćmy sobie to. A, tak, nie wstawiliśmy tutaj wartości null. OK, wstawiliśmy czterech pracowników i teraz dajmy sobie select star from employee. No i widzisz, że mamy taką tabelę. Natomiast chcielibyśmy wiedzieć, jakich podwładnych ma dany pracownik. Tak? No bo tutaj mamy, że menadżerem dwójki i trójki jest pracownik numer 1. A więc jakby do pracownika numer 1 powinniśmy dopisać pracownika numer 2 i numer 3, a do pracownika numer 2 powinniśmy dopisać pracownika numer 4, bo pracownik numer 4 ma menadżera, który jest dwójką. I to jest zadanie, z którym świetnie sobie radzi właśnie ten ów SELF JOIN. SELF JOIN to jest taka konwencjonalna nazwa, która właśnie polega na tym, że łączymy tabelę samą ze sobą. Więc zróbmy select from employee E1 join employee 2 on employee ID equals manager ID 2 E1. A w zasadzie chcemy zapytać, bo jeżeli teraz puścimy, zobaczmy, jaki będzie rezultat. Ano rezultat jest taki, że tutaj mamy naszych pracowników i tutaj mamy ich podwładnych. Czyli moglibyśmy na przykład to opisać w ten sposób. E1 employee ID as boss E2 employee D as employee. Czyli mamy szefa i pracownika. Dodajmy przecinek. I jedynka jest szefem dwójki i trójki, a dwójka jest szefem czwórki. Jeżeli oczywiście dodamy sobie tutaj left joina, to sytuacja będzie wyglądała minimalnie inaczej, dlatego że zobaczymy również trójkę i czwórkę, którzy nie są szefem nikogo. I dlatego pojawia się tutaj null. I ten join jest self-joinem. Nie dlatego, że tutaj gdzieś piszemy self, tylko dlatego, że łączymy tą samą tabelę i widzisz, do jakiego typu rozwiązania może się nam ten join przydać. I ten join tak samo wykonasz w MySQL-u, w odróżnieniu od full outer joina. Natomiast chciałem Ci właśnie w Postgresie pokazać taką sytuację, żeby się też oswoić z tym, że pracujemy w różnych środowiskach. Zazwyczaj będzie tak, że takiej sytuacji nie będzie, bo prawdopodobnie employee i boss byliby w różnych tabelach, chociaż różnie to bywa. Także warto być oswojonym z taką sytuacją również. No i cóż, mam nadzieję, że to było dla Ciebie ciekawe i będzie przydatne.